Cześć dziewczyny! Zobaczcie, co dzisiaj dla Was mam. O, co mi tu wystaje! To mój kucyk. To jest syntetyczny topper marki Belle Tress, kolor Bombshell Blonde. Zobaczcie, dziewczyny, jak ten kolor wspaniale się prezentuje. Jest to długość 55 cm. Oczywiście pamiętajcie, musi to być dopasowane kolorystycznie do Waszych włosków i długością, tak? Jeżeli macie bardzo jasny blond, to ten kolor z pewnością jest dla Was. Ja założyłam specjalnie na kucyka, żebyście dziewczyny zobaczyły, jaka jest objętość tych toperów, bo topery syntetyczne mają dużo mniejszą objętość niż topery naturalne. Teraz pokażę Wam z boku, widzicie? I z tyłu. O, tu widać kucyka, widzicie? To jest naprawdę takie bardzo subtelne zagęszczenie. Siateczka lace front z przodu, widzicie? Imitująca naturalne, wyrastające włoski z głowy. Topper z powodzeniem możecie spinać. Słuchajcie, tu jest taka bardzo fajna grzywa, dłuższa. Widzicie, jak to fajnie uzupełnia przód. Możecie sobie w jakiegoś koka, w kucyka razem w połączeniu z waszymi włosami. Oczywiście, jeżeli macie krótsze włosy, a chciałybyście je trochę jakby zagęścić i mieć fajnego kucyka, koka, to możecie sobie kupić takie dłuższe <laughs> włosy bez problemu, ale do rozpuszczonych już wtedy będziemy widzieć pod spodem różnicę w długości. Także to jest Bombshell Blonde. Już Wam pokazuję, jak wygląda baza. Dzisiaj prezentuję Wam bazę z Lace Front. Są też bazy premium, które nie mają tej siateczki z przodu. I są w całości ręcznie tkane. Zobaczcie, tak wygląda. 4 spineczki clip-in. Pamiętajcie dziewczyny, że tutaj nie możemy doszywać spinek. To jest tak delikatna siateczka, że jak tu wszyjemy spinki, to to popęka, więc jeżeli chcecie mieć jeszcze z przodu spinki, to baza premium. Baza Lace Front jest bardzo fajna, bardzo lekka, fajnie włosy tutaj się unoszą, ale pamiętamy, nie wszywamy. Tą bazę możemy podklejać. I teraz mamy, już zobaczę, co my tu mamy. Champagne, kolor champagne. Ja Wam pokażę jeszcze na filmie, czym on się różni. Widzicie? To jest Bombshell, to jest Champagne. Troszeczkę już mam ciemno. Odrost też jest inny. Tak się różnią. Champagne jest na pewno takie, ja bym powiedziała nawet 2 tony ciemniejszy, bardziej cieplejszy od Bombshell.
O, zobaczcie. Te topery z lace front możecie jakby przypinać od samego czoła, widzicie? Nie musicie nawet tutaj wyciągać swoich włosów, bo tutaj ta linia jest jakby stworzona. Ale możecie je też zapinać ciut dalej i wtedy wyciągamy na wierzch swoje włosy. Ale moim zdaniem zdecydowanie z lace front wygląda lepiej tym razem od czoła. Zobaczcie. Champagne. Bardzo ładny kolor. I tak samo możemy spinać, zaplatać, co chcemy. I jeszcze jeden kolor, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać, to jest Butterbeer. Pozostałe kolory na pewno będą w jakichś innych filmikach. Uwaga. Pamiętajcie, dziewczyny, że spinki to jest element wymienny. Jeżeli one się wyrobią po jakimś czasie, należy je wymienić. Pamiętajcie też, że topery marki Belle Tress są wykonane z włosów termoochronnych. Oznacza to, że możemy je prostować lub kręcić. A co jakiś czas powinnyśmy wykonywać takie regeneracyjne zabiegi przy użyciu suszarki. To jest w innym filmiku pokazane. Poszukajcie sobie na Facebooku lub na naszym kanale YouTube. Zobaczcie. Butterbeer Blonde to jest piękny balejaż, bardzo ładny, chłodny z ciepłym pomieszany. Jeden z takich ulubionych Waszych kolorów. Jeszcze raz pokażę. Tak? Bokiem, tyłem. Zobaczcie, naprawdę tych włosków nie jest bardzo dużo, ale jeżeli komuś zależy na takim minimalnym zagęszczeniu, nie ma bardzo dużych przerzedzeń na głowie, to taki topper z pewnością jak najbardziej się u Was sprawdzi. Także dziewczyny, zapraszam Was, żebyście obejrzały sobie, bo na stronie mamy więcej kolorów tych toperów. Są brązy, są blondy, także dla każdej się coś na pewno znajdzie. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!